Dobra, cześć szefie.
Cześć, cześć. E, słuchaj, e, weźmiesz zaraz swojego kolegę, który udaje, że coś robi przy tym samochodzie. Ja nie wiem, czy on wie, wie, wie gdzie jest silnik w ogóle. Dobra, dobra, walcz to.
Iść po niego?
Dobra. Ech, zaraz po niego pójdziesz, nie chcę mi się powtarzać, więc e, tobie, tobie powiem, ty mu przekażesz. Niedaleko są dwa sklepy, okup weźmiecie, okup, przepraszam. Weźmiecie po prostu e, pieniądze za...
Haracz.
Nie, nie. Kolego, my używamy bardziej subtelnych rzeczy. Weźmie, weźmie, weźmiecie pieniądze za ochronę,
Dobra, dobra, sorry. Dobra. I to tyle.
a potem przyjedziecie.
Dobra. Chodź, Liam.
O, siema.
Chodź, chodź tu. W drodze ci powiem, co mamy zrobić. No to tak, no to musimy wziąć po prostu pieniążki od tego. Od jakby od dwóch sklepów. Bo nie płacą pieniążków i trzeba jakby, wiesz, wziąć pieniążki za ochronę.
Mhm. Ale jakby coś, to nie ja, to, to ja nie jestem Lim i Liam, tylko to jest mój brat, ja jestem Teodor.
A no dobra. Yy, to, to, to jest, to jest...
Jakby coś, to mój brat ma na imię Liam, a ja Logan.
No, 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 no. Dobra, Logan. Yy, no to, to jest jeden z, z tych sklepów.
A mamy jakąś broń? Nie dostałem.
Yy, no dał mi, czekaj, przekażę ci. Zwykła pukaweczka.
O.
Mówił, że tam coś nam da po akcji jeszcze ten, jakby, jakby lepsze bronie. No co, kolego?
To jest napad.
Czemu się nie pła- czemu się nie płaci?
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, idę do, idę na ten, idę do sejfu.
No nawet bez strzałów się obejdzie. Spróbuj tylko wyciągnąć spróbę. Już mi stąd. Dobra. Słychać policję.
Dawaj.
O, no i przyjaciele nasi przyjechali. Trzeba będzie nim uciec.
Tak, no i bardzo dobrze.
Bo oni chyba ślepi, nie wiem. Dobra, uciekniemy im na ko- Uciekniemy i na kolejnym pojedziemy po kolejny.
Dawaj, przeskakuj. Tak. Ale głupi są. Gdzie koło komisariatu?
No oni są głupi, no czekaj, bo ja tu mam dobry skrót. I patrz, i teraz tu...
Strzelają, czy mi się wydawało?
Nie wiem, ja chyba nie słyszałem strzałów. I patrz, i tutaj sobie idziemy kulturalnie. Czemu nie nas widzą?
Jesteśmy już w motelu. Jedziemy teraz tutaj.
Tak. A to nie nasza dzielnica chyba już.
No, nic tam nie zrobią na razie. Tak się jak nie widzą. Słuchaj, jeździć normalnie możemy.
Chyba ich...
Tylko żeby, wiesz, nie prowokować ich.
Ale chyba już ich nie ma. Nie ma ich. Nie jadą, nie jadą.
Dobra, no nie słychać. To co, no to jedziemy do kolejnego. Bo też słyszałem, że nie płaci.
Tak. A gdzie ten sklep?
Jak dojedziemy, to będziesz widział. On był gdzieś przy takim do ubrania, to jest gdzieś, gdzie są ubrania.
No wiesz, ja dopiero skończyłem szkołę. To tutaj prosto chyba. Wczoraj kupowałem.
Tak, tak, no, no, no. A ci co, znowu za nami?
To jest ten?
Tak, tutaj, no.
To jest ten? Dawaj, szybko, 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 wsiadka.
Mhm.
To chyba nie za nami.
Nie, za nami, za nami, co oni tutaj?
O kurde. Strzelają?
Dawaj, dawaj, kur...
Dawaj hajs. Ej, strzelają!
Dobra, ukryj się, ukryj się. Nie strzelaj do nich, nie strzelaj, bo oni potem będą do nas strzelać.
Ale strzelali pierwsi!
Dostał chyba. Uważaj.
Dostał, leży, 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 leży.
Dobra. Spróbuj coś. Już mi stąd. Dobra.
My się sobie wybijemy.
dziesięć, dziesięć tysięcy. Dobra, szybko, szybko, szybko do auta, do auta, do auta.
Musimy dostać za pleców, ale za...
Do auta, szybko, szybko, szybko.
Dostałem, ała, dostałem. Głowa nisko.
Opatrzymy potem to, jak pojedziemy. Spróbuję tu w uliczkę wjechać.
Tata!
Opatrzymy to na ojca, spokojnie.
Ściągnę helikopter, kurde. Co za broń? Zacięła się, daj mi twoją.
Masz.
Dobra, dzięki.
Spokojnie, ja, ja wjadę, ja mam dobre miejsce. Tam policja to...
A my nie, nie musimy...
Policja tam nie wejdzie. Jeszcze nie wiedzie.
O!
O kurde.
A my chyba po opony mamy, wiesz? To za broń.
Niemożliwe, bo tu chyba kuloodporne są. Oni tu już nie wiadą.
Ała.
Uciskaj tą ranę, żeby nie, żebyś nie stracił.
Dobra, trzymaj klamę. Ała. Trzymaj klamę.
Uciskaj.
Ta.
Tej chwilę przeczekamy, tak nie wiem, tak dziesięć minut i raczej będzie git.
Trzeba jakieś jakby auto z dachem kupić.
No, jakiegoś balera byśmy mogli dostać w sumie.
Balera, no, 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 no.
Ja nie sądziłem, że od razu policja będzie.
Ale... No ja też, no.
Się zebrali jak...
Nie wiem, czy... Że dostał ode mnie, dwóch policjantów dos- ode mnie dostało automatycznie w kulę w łeb.
No to dobrze strzelasz. Nie dość, że nie jesteś takim... Jakiejś zwykłej łapanki, tylko coś nie coś potrafisz. Dobra, chyba się uciszyło.
Tak, chyba zgubiliśmy.
Dobra, jedziemy.
Tak, o kurde, dawaj.
Sprawdź, która godzina.
Siódma. Dopiero ranek.
No.
Ło!
Sorry. Nie widziałem. <clears throat>
Toczka.
Właśnie trzeba się jeszcze o auto lepsze spytać i jeszcze o jakiegoś, nie wiem, S M G-ka by się też przydał. No z tymi pukawkami.
A ło! Albo nie wiem, jakiś po prostu lepszy, nie wiem, jakiś, nie wiem, sobie przeciwpancerny.
No, no, no. A przeciwpancerne to nie, może S M G będzie lepszy.
No ale nie wiem, no mi się wydaje, że oni tak od razu nam nie dadzą, bo to jest za duży asortyment dla nich. Oni z większej nie miałem.
No, zwykłe S M G-ki będą mieli.
No tak, no ale no musimy chyba zapracować na to, a nie od razu nam dadzą. Poprosimy i ten.
No.
O, przyjechał.
No. No, dawaj do szefa.
Tak.
Cześć szefie. Y, potrzebny jakiś...
Cześć chłopaki, jak poszło?
Y, potrzebny bandaż, bo tutaj dostał.
E, idź do tego domu po lewej. Tam będzie.
No. Dobra, no to co? No to dziesięć tysięcy tutaj proszę.
O, fajnie, dziesięć tysięcy? Kurde. Niedawno chłopaki po pięć przynosili.
No.
Dobra, panowie, za, za to, że trochę wam to, trochę wam zajęło, słyszałem, że jakieś komplikacje, policja i te sprawy.
Hmm. No trochę policji było, no.
Macie tutaj, macie tu po dwa tysiące, tylko nie mówcie chłopakom, bo będą zazdrośni.
Dzięki.
<laughs> A no, dobrze. I teraz chłopaki, słuchajcie. Sytuacja jest taka, że moje chłopaki, no trochę ucierpiali ostatnio, a że wy jesteście w miarę nowi, to... E, kurde, co to było? Nie mam pojęcia, dobra.
No ale to nie. No kontynuuj.
Panowie, słuchajcie.
Potrzebuję, abyście zdobyli pewne auto. Tylko będziecie musieli pojechać pod kasyno. Jeżeli przywieziecie mi auto, ono się nazywa Buffalo jakoś tak, będziecie wiedzieli, jak wygląda. Jest bardzo charakterystyczne. Jest bardzo charakterystyczne. Przywieziecie mi tutaj na osiedle i dostaniecie trochę lepszą broń niż macie.
Dobra.
Widzimy się potem. Tym autem przywieźcie mi Buffalo,
Dobra.
a ja zrobię swoje.
To dawaj, Logan, siadaj.
Idę.
No, czyli co, najzwyklejsza Buffalo po prostu. Daj G P S-a na kasyno i pojedziemy.
To. Dobra. Kurde. Okej. Nudno ostatnio na osiedlu. Tak nudniej.
No, no, no. Ale jak będziemy pewnie wyżej trochę w tej hierar- hierarchii, to coś będziemy po prostu...
To pewnie więcej osób poznamy. Więcej osób poznamy.
No, no albo też pewnie jakby jakieś większe misje dostaniemy, znaczy zadania jakieś po prostu, nie?
Eee, no tak, no tak.
Na razie, na razie to po prostu okup weźmiemy, no to co to jest, no. Nie idziesz, mówisz, żeby okup, żeby po prostu, wiesz.
No, okup to, to... Oddał hajs i tyle.
No, nie żeby, nie wiem. Ochronę mu dajemy, normalnie chronimy go, a niech sobie pochodzi, no co to jest?
No trochę tak. No ale no. A ty się tutaj urodziłeś na osiedlu?
No, no, no.
Ja też. A w ogóle cię nie widywałem.
Jeszcze raz?
W ogóle cię nie widywałem dużo.
No, bo tam z ojcem często jeździłem tam na jakieś ryby, na jakieś różne...
E, a dobra, kumam, kumam.
Nie skupiałem się jakby na osiedlu, nie? Nie chodziłem tak.
E, może. Nie, no ja jestem po szkole już.
No, no ja też już trochę dawno skończyłem. No tak, ja mam...
Ile? Ja dwa lata temu.
No, ja mam dwadzieścia jeden lat. Czyli trzy lata.
No to rok. Ty chodziłeś tutaj do tego, do Usela.
Mhm.
Ja też. O, jest jakaś bufalka, tylko który kolor?
O, kurde. Czekaj, poszukam jeszcze, może jakiś biały będzie, bo biały to taki... O, jest, jest biały. To
Napisał mi, że biała. Napisał, że mi, że biała.
Dobra, no to weź tą białą i jedziemy tam po prostu.
O kurde, szyba. Jedź, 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 jedź.
Oj, bo szyb, szyb, jadę, jadę, bo alarm się odpalił. No wieku szybciej jeść.
Spokojnie.
<clears throat> Nie kręć tu bączków, tylko dawaj do O G od razu.
To jest to? To jest to?
Mam do ciebie, mam do ciebie pytanie. Mam do ciebie pytanie.
Tak? Tak?
Widzisz, widzisz, co mam w ręku?
No? Spluwę.
A za ten samochód mogę ci najwyżej dać to.
A czemu? Szyba to musiałem wybić, bo tak to nie dałbym rady inaczej tego wziąć.
Dobrze, dobra. A to z przodu to co? Nie wiem. Babcię do kościoła podwoziłeś?
<laughs> Co ty tu zrobiłeś z tym z tą lampą i z tą maską, człowieku?
Nie no, u mnie jest wszystko dobrze. Żadnej rysy.
No to, to chyba o to chodziło, nie?
Dobra. Mhm. Niech będzie. Zaraz tutaj Morris przyjdzie i to zabierze do naszego mechanika.
Mhm.
Ech, dobra panowie. Miałem, miałem dać wam lepsze bronie. Za przeproszeniem z dupy ich nie wyciągnę. Więc dam wam zaraz kontakt i pojedziecie po prostu na pewien parking i no, zresztą pewnie wam wyślę lokalizację, gdzie macie podjechać i tam dostaniecie wszelką broń, jaką wam gdzieś tam obiecałem.
Dobra.
Tu masz kontakt.
Dobra. Chodź, Lakan, po broń.
No chodź.
Rzuć tego szluga i chodź. Byś nic nie spalił w tym aucie.
Dobra, y, lokalizację mam, więc jedziemy tam.
No, dobra, dobra, dobra.
To tutaj było?
Tak chyba.
E, czekaj, nie, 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 to z drugiej strony, poczekaj.
To chyba z drugiej strony.
No, leciutko mi się pomyliło. No, stoi tu chyba. No to on.
O, jest, jest. Wyjdziesz ty, czy ja mam wyjść?
No, ja wyjdę, ja wyjdę, spokojnie, może się być.
Okej.
Yy, cześć.
Pan Luka? Luka?
Tak.
Chodź. Na dole w kartonie masz.
Dobra.
Pozdrów szefa.
Dobra. Dobra. No, tutaj jest dzika zwykła.
Dzięki.
Gdzie jedziemy? Daj na, na szamę, na, jeszcze pojedziemy, bo...
To może na Burger Shota. Zaznaczyłem ci.
Dobra, tu będzie jakiś kurczak, to jest.
Jedź tam. Nie no, jedź tam, bo tam są dobre burgery.
Dobra, to zaznacz.
Masz.
<clears throat> Tam dość często nie jestem, więc yy, nie wiem, co tam jest też, nie?
Tam jest... To tam jest dużo rzeczy.
Chyba zwykła po prostu urna sobie wezmę.
Ja sobie opera wezmę.
Dobra.
Albo nie, stripsy sobie wezmę, bo mają taką fajną panierkę chrupiącą.
Dobra.
Gdzie jemy? W aucie czy tam jedziemy tam?
Mm. Nie wiem, możemy tam zjeść w sumie. Nie nabrudzić tu.
Dobra.
To tam wyżej jest.
Dobra. Tutaj? O, widzę, dobra.
Ta, ta, ta.
<clears throat>
Kurde, ile osób w środku.
No. Staniemy sobie tutaj, żeby nas nie widzieli.
Chyba nie... Ta, mam nadzieję, że damy sobie tu radę zjeść.
No, na pewno, człowieku. Jak coś sobie wywalimy jakiegoś typa i tyle.
Ta.
Dobra, dawaj.
Dzień dobry.
No, rozjedzone, to jedziemy.
Kurde, jeszcze mi zostały... Tylko mi dwa stripsy zostały, nie powiedziałem ci. Czekaj, zjem sobie szybko.
No to se, to se zjedz jeszcze. Już będę po prostu jechał.
Ale dobre te stripsy, tylko takie mało strasznie ich było.
No. Jeszcze nie widziałem. Ja sobie zwykłego burgera wziąłem.
Czekaj jeszcze. No, ja chyba też chcę.
<clears throat> Myślę, że ten burger też nawet dobry był.
No dobre jedzenie tam mają.
No.
Dobra, ostatni, ten największy strips, to ten ostry mówił. Żeby uważać na niego.
No.
Tylko sos. Ma, y, dobra, mam tu sos, dobra. Jem. Ała, ale ostre.
Kurwa. Przecież połowę na raz go wziął, człowieku.
Jeszcze jedna połowa, czekaj. Czekaj, gdzie mam kolę? Czekaj, łyknę kolę.
Się jeszcze szefa spytam, czy jeszcze coś mamy do dzisiaj do roboty. Ty sobie na, ty sobie na luzie jeszcze zostań w aucie.
Ta. Czekaj, żeby nie zauważył, że jedliśmy. Czekaj, o, dobra, biorę ten, ostatniego kęsa.
Dobra, na luzie. Zostań sobie w aucie. Cześć. Jeszcze coś dzisiaj do roboty?
Nie, panowie, to wszystko. Na razie.
<clears throat> Na razie. Dobra, dawaj.
A, ale pali! Ale pali!
Przy szefie, człowieku, tak nie gadaj.
Siema, sąsiad.
Siema, dawaj.